Podejrzewam, że interesujesz się modą, czy e, zawodowo?
Tak, zgadza się. E, tak, pracuję jako modelka, ale samej, samej hobbystycznie również. Również lubię przeglądać modę i sprawdzać ciekawostki i ubierać się.
A spośród projektantów, e, kto się twoim zdaniem wyróżnia?
Mm, ja bardzo lubię Kubę Wieczorkowskiego. To jest też mój znajomy, i, ale on właśnie, jeśli chodzi o polskich młodych, robi strasznie fajne, właśnie takie szalone, trochę grunge'owe, poszarpane ubrania. Ostatnio też się wystawiał na naszym Fashion Weeku, który był, już się skończył teraz w weekend i można było zobaczyć jego kolekcję i polecam.
Byłaś tam pewnie i czy coś jeszcze wpadło ci w oko?
No ja się trochę na tych showroomach, jak tam chodziłam, bo chodziłam w pokazach, ale miałam też okazję przeglądać te wszystkie showroomy, które były tam wystawione. I było całkiem fajnych rzeczy. Nie pamiętam teraz już wszystkich nazw i, i nazwisk, ani nazw marek, ale, ale można było znaleźć coś fajnego. Ja sama kupiłam fajną taką vintage marynarkę złoto-czarną, też bez podpisu, ale, ale, ale bardzo fajna, jakieś bransoletki, ciekawostki, fajnie, naprawdę można było coś znaleźć.
A czegoś będziesz jeszcze szukać na tą zimę?
Mm, tak, szukam jeszcze też takich ciężkich butów, ale, ale no nie wiem, na razie <laughs> nie znalazłam, ale takich mieszanych i chciałabym, żeby to były takie typowo ciężkie, ciężkie, bo takie jedne mam, ale żeby miały taki mieszany styl, trochę ciężki, trochę na co dzień. No i jeszcze chciałam jedne wysokie buty za kolana, ale płaskie.
Czy właśnie mogłabyś powiedzieć, co masz na sobie?
Buty i spodnie nie pamiętam, gdzie kupiłam, chyba jakiś Stradivarius, już nie pamiętam. Spodnie jest Hogana, Jezu, spodnie. <laughs> Torebka jest Hogana, kurtka Desiguala i to jest chyba pewnie Zara albo H and M Basic, więc...